No dobra, coś trochę od rzeczy będzie odnośnie żółwi. Po prostu no coś innego na kanale niż to, co codziennie, niż to, co przeważnie ciągle nagrywam. Tym razem troszkę jeden filmik to będzie z żółwiami. Tutaj mówię, że żółwiom ogarnęłam. Żółwie mają zmienione siano, wyczyszczoną u tej żółwicy, co teraz wyjada tego ogórka, to wyczyściłam siano, wymieniłam, bo było takie brudne, posikane, pokakane, brudne po prostu. Więc jej wymieniłam, ogarnęłam to. No i cóż, u tego żółwia stepowego, który oczywiście wziął i się schował. On już oczywiście zjadł sobie ogóreczka, ale ja na czas sprzątania tylko włożyłam tą żółwicę tutaj, no i proszę bardzo, ale dobra. Jemu też wymieniłam siano, żeby było czyste, na czyste, bo też było już takie nieświeże, brudne i tak dalej. No wiadomo, jak to u żółwi trzeba sprzątać. Zresztą jak u wszystkich zwierząt trzeba sprzątać i tyle w temacie. Wodę trzeba zmieniać. Jemu oczywiście wodę już wymieniłam, no ale wtargnę, ale że na czas sprzątania musiałam tą żółwicę tutaj schować, bo żeby mi nie przeszkadzała, żeby jej nie rozgnieść podczas prac porządkowych. To znaczy, żeby nie rozgnieść, żeby po prostu żółwia gdzieś tam nie kopnąć czy coś takiego. To ja po prostu wtykam do jednej skrzynki te dwa żółwie, a potem jak już po skończonych pracach porządkowych po prostu żółwie są oddzielane. Tak to one są na co dzień oddzielnie, tyle że po prostu teraz musiałam coś z nimi zrobić, więc prace porządkowe trzeba jakoś sobie wykonać i trzeba zawsze coś zrobić. A jak sobie można poradzić ze zwierzętami? Na szczęście te dwa żółwie się zgadzają. Gorzej by było, gdyby się nie zgadzały. Ale że mam to szczęście, że te dwa się zgadzają, więc mogłam sobie pozwolić na to, żeby schować, żeby położyć żółwia lamparciego razem z żółwiem stepowym na czas porządków. No i tak na razie, na chwilę obecną wyglądają <clears throat> ich, że tak powiem, mieszkania.
Na razie takie ma lokum ta żółwica lamparcia. Takie byle was, byle jakie, no bo w czymś musi być żółw, żeby mi nie biegał po podłodze, bo tak to mógłby sobie żyć na podłodze, tylko mieć matę grzewczą i to wszystko prawdopodobnie, ale ja jestem zwolenniczką, żeby żółwie nie biegały gdzieś po pokoju, ponieważ tak, jedno, można drzwiami przytrzasnąć żółwie, a dwa, po prostu przeciągi i inne rzeczy, które są groźne dla żółwi. Więc lepiej, żeby miały swoje miejsce, w którym mogą sobie spokojnie, bezpiecznie żyć, aniżeli ryzykować jakimiś na przykład, nie wiem, mógłby wyleźć, <coughs> przepraszam, chrypa mnie bierze, mogłoby się też równie dobrze zdarzyć, że pójdzie na schody i po prostu spadnie. Więc z tego względu, gdy drzwi są otwarte i tak dalej, bo czasem niestety drzwi się zostawia otwarte, się idzie, bo coś się robi, bo coś tam i po prostu dla bezpieczeństwa zwierząt głównie jest terrarium. <clears throat> One muszą mieć swoje zabezpieczenie, a nie, że one sobie biegają jak chcą, bo chodzą jak chcą i robią co chcą, bo to nie może tak być. <clears throat> Więc ja wymyśliłam, znaczy z reguły żółwie w terrarium mają inne podłoże, ale ja, żeby była łatwość sprzątania tego wszystkiego, dla ułatwienia sobie prac porządkowych i tak dalej, to wymyśliłam sobie, że będzie lepszym sposobem siano, które po prostu zgarniam, wrzucam do kubła i wyrzucam i tyle w temacie. I nie ma, że coś tam i się nie brudzi, nie kurzy, nie syfi, nie robi się jakiegoś, nie robią się jakieś dziwne rzeczy w przypadku innych podłóż. Oczywiście można zastosować jakieś drewienka, stosują jakieś coś tam, ale te drewienka to różnie może być. One mogą się skruszyć i po prostu robi to się pył z tego, robi się wszystko, co jest niepożądane, a poza tym żółwie są tak zbudowane, że one raczej na tych drewienkach to więcej by się ślizgały. To tak jakby żółwia postawić na gołą podłogę i powiedzieć mu: idź sobie pospaceruj. Nie, po prostu nie jest to za wygodne dla zwierząt, dla żółwi. Tak jak może to być wygodne dla kota do załatwiania się.
Tak dla żółwia nie będzie to za wygodne. Stwierdziłam, że wygodniejsze jest siano, na którym mają większy opór pod łapami, aniżeli jakieś inne. Może być też ziemia zastosowana w terrarium. Zwykła ziemia ogrodowa po prostu. Tak po prostu możemy sobie pozwolić. O ile ta ziemia nie zawiera żadnych związków chemicznych, ale w momencie zakupu worka ziemi to niestety nigdy nie mamy pewności. Taka wykopana z ogródka może śmiało być, ale znowu pytanie, czy na pewno ona jest tak do końca bezpieczna. Warunek jeden, nie może być posikana przez zwierzęta jakieś wolnobytujące, więc znowu znak zapytania się pojawia i to tak właśnie w kółko tam, i w kółko, i w kółko, i w kółko. Także ja stwierdziłam i stosuję już to od dłuższego i troszkę czasu. Stosuję siano na żółwi i stwierdziłam, że jest to najlepsze wyjście dla tych zwierząt. Także tak sobie żółwie żyją. Ta koleżanka ponadto lubi sobie podgryzać też siano. Żółwie lamparcie lubią czasem podgryzać. One chodzą i tam sobie wynajdują, co w tym sianie tam znajdą potrzebnego dla nich i sobie podgryzają. Lubi sobie tam, czasem widziałam ją, już przyłapałam ją, że lubi sobie zgryźć, podgryzać. No dobra, będę tą koleżankę zbierać i wkładać na jej miejsce, bo ona mi tu brudzi już. W taki sposób chwytamy żółwia i to jest najbezpieczniejsze dla nas możliwość, przy którym żółw nie może ugryźć. W przypadku żółwia lamparciego to nie mamy obawy. Możemy go chwycić za bok, nawet za przód. Tak możemy, byle żółw nie upadł nam na podłogę. W przypadku żółwia wodno-lądowego bądź wodnego to właśnie chwytamy za tył i to jest bezpieczne dla nas. Niekoniecznie dla żółwia, ale dla nas to jest najbezpieczniejsza pozycja, w której nie mamy ryzyka, że żółw ugryzie. Dlatego tak chwyciłam, żeby go pokazać. Ja zazwyczaj moje żółwie chwytam albo za bok, czasem za górę, za górę jest niewygodnie chwycić, więc tak nie chwytamy żółwia. Raczej go chwytamy za bok. Nawet pozwalamy sobie bardziej podsunąć rękę pod pancerz żółwia i go chwytamy całą ręką i mamy go na całej ręce. W przypadku mniejszych żółwi ten żółw jest też dosyć dużym osobnikiem, ale w przypadku takich malutkich żółwi to również jest to najpewniejsze. Możemy za tył chwycić, a możemy również za bok. Te żółwie lądowe nie gryzą, więc nie ma obawy, ale w przypadku żółwia wodno-lądowego bądź wodnego koniecznie pamiętajmy, aby chwytać go zawsze za tył. Wtedy nie ma ryzyka, że ugryzie, bo żółw jest tak zbudowany, zauważcie, że żółw jest tak zbudowany, że kiedy on by chciał nas ugryźć, to nie ma możliwości odwrócenia swojej głowy, żeby chwycić nas za palce. Dlatego najbezpieczniej przy żółwiu wodno-lądowym jest najbezpieczniej po prostu go chwytać za tył pancerza. Oczywiście te osobniki wodno-lądowe <laughs> lubią się troszeczkę czasem rzucać, ale czasem też lubią drapać, no ale co zrobić? Lepiej, jak mamy dwie ręce wolne, to jest też mamy możliwość chwycenia tak, że po prostu nie ma ryzyka, że ugryzie. No w każdym bądź razie, co jeszcze? Dalszy tok filmów to jeszcze będę coś tam opowiadać, bo jeszcze chciałabym pokazać, ile mierzy ten mój żółw i opowiedzieć, czym się żywi, znaczy czym ja karmię i tak dalej, ale to już będzie w następnym filmie. Na razie tu było na temat porządków, także od czasu do czasu, powiedzmy raz w tygodniu, bądźmy sobie szczerzy, przy żółwiu lamparcim czy stepowym, tu lamparcim czy tu obok mnie stepowym, to jest żółw stepowy, zaraz go wyciągnę. Przy żółwiu stepowym i przy żółwiu lamparcim niestety porządki raz w tygodniu muszą się odbyć. Dlaczego? Dlatego, że żółw zostawia za sobą odchody i zostawia mocz. Więc kiedy ten mocz jest, to niestety jest, no, robi się nieprzyjemny zapach. To jest jedno. A dwa, po prostu dla samego żółwia już jest nieprzyjemnie żyć w brudnym terrarium. Więc minimum raz w tygodniu niestety jest porządek nieodzowny.
Możemy nawet raz na 2 tygodnie, ale to jest już maks, jeżeli przeoczymy jeden tydzień. Nie więcej, bo naprawdę jest i ryzyko, że żółw złapie jakieś bakterie niepotrzebne, potem się inne rzeczy tworzą, które nie są pożądane, więc po prostu najpewniej wiem, że no niestety raz w tygodniu maks musimy, maks 2 tygodnie musimy sprzątać. No i czy użyjemy cokolwiek? No najlepiej to jest, ja stosuję siano i na to wychodzi, że siano jest najlepszą opcją w naszym przypadku. Akurat jest najlepszą opcją, ponieważ po prostu to siano łatwo jest sprzątnąć, zgarnąć, wrzucić do worka albo do wiadra i go wyrzucić po prostu do bio. To jest biodegradowalne, do bio wrzucamy i tyle. I nie mamy żadnych problemów. A z kolei jakieś tam ziemię, jakieś coś tam borykać się z tą ziemią i kurz, i brud, i wszystko razem sobie robić, to po prostu jest masakra potem przy sprzątaniu. Bo chyba, że jest jakieś inne rozwiązanie. Ja tych rozwiązań nie znam. Ja w każdym bądź razie miałam ziemię i stwierdziłam, że po prostu nie, coś okropnego. Stwierdziłam, że to nie będzie najlepsze, ja przynajmniej. Ale może po prostu dla mnie to mi akurat nie odpowiadało. Może to niektórym odpowiada, mnie akurat pasuje siano i uważam, że jest to najlepsza opcja. No i nie ma tego takiego kurzu się unoszącego, a przede wszystkim w nozdrza żółwia nic nie pyli i nie ma ryzyka jakichś dziwnych rzeczy u żółwia, ponieważ pył pojawiający się z podłoża może też nie być bezpieczny do końca dla żółwia, jakiegokolwiek żółwia lądowego. Pył po prostu w ogóle dla zwierząt nie jest bezpieczny, ponieważ zwierzęta takie jak żółw, jak kot, czy inne tego z krótkim nosem lub z małymi tymi dziurkami, nozdrzami, no to po prostu może ten pył po prostu powodować przyduszanie się zwierzaka, kichanie u zwierzaka, jakieś tam inne rzeczy, które nie są pożądane i wtedy są problemy. Żeby nie mieć tych problemów wszelakiego rodzaju, no to Najlepiej stosować takie materiały, które nie są pylne po prostu, gdzie nie ma pojawiającego się tego pyłu, a poza tym brudu jakiegoś dziwnego. Także no niestety ja wyszłam z założenia. Ja stosuję już od blisko, powiem szczerze, roku, powiem rok czasu stosowałam ziemię, bo już różne miałam. I bez podłoża, samą podłogę, i potem ziemia była, i różne opcje, także po prostu stwierdziłam, że już blisko 2 lata stosujemy siano, nie Perdita? Już blisko 2 lata stosujemy i stwierdziłam, że to jest najlepsza opcja. Ja to po prostu nic innego nie widzę. Stosowałam różne już metody, ale nie te drewienka. Te drewienka to gdzieś też wyczytałam przynajmniej, bo ja nie stosowałam tego, ale wyczytałam w końcu, wyszukałam gdzieś, chyba się dowiedziałam, czy wyszukałam w internecie oczywiście, że dla żółwi nie są za bezpieczne, bo żółw się na tym ślizga, nie jest to wygodne dla niego. No i po prostu działa to wszystko, co się ślizga, to jest źle działa na stawy żółwia. No i a po co ma żółw mieć kłopoty jeszcze ze stawami? Więc nie, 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 jeszcze raz nie. Ja po prostu... Co więcej bym miała powiedzieć? Żółwie rosną, żyją swoim życiem. Swego czasu wzięłam tego żółwia stepowego razem z nią, ale stwierdziłam, że też to nie jest najlepsza opcja, dlatego że ta żółwica poza tym je więcej jak ten. I no po prostu to są dwa różne gatunki, żeby nie ryzykować jednak jakimiś tam bakteriami, jakimiś rzeczami dziwnymi, niepożądanymi, żeby się coś niepożądane nie pojawiło, to lepiej po prostu dwa różne gatunki, czy nawet jak mamy kilka różnych gatunków żółwi, zawsze jest bezpieczniej odseparować, aniżeli ryzykować, że coś dziwnego się pojawi, niepożądanego i kłopoty natychmiast. A po co mamy jeszcze mieć jakieś koszta związane z nie wiadomo czym? Bo potem mówię, jak się pojawi coś niepożądanego, to tak jak z psem czy kotem, potem latamy po weterynarzach, a weterynarze są kosztowni, więc żeby nie mieć kosztów niepożądanych, to musimy niestety dbać o jedno, BHP żółwi, dwa, higiena.
u żółwi. Więc sprzątanie, dbajmy o odpowiednią dietę żółwi i dbajmy o BHP. Bezpieczeństwo i higiena pracy przy żółwiach czy innych zwierzętach, no ale same zwierzęta też, żeby czasem gdzieś tam się nie dziabnęły przy pobieraniu pokarmu czy coś, bo to różnie bywa. Jeden żółw może dziabnąć gdzieś tam drugiego żółwia za nogę, coś się może niepożądanego pojawić. Nigdy nie wiemy, co się może stać, bo nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego kontrolować, nie stoimy nad nimi 24 na dobę, więc nie wiemy tak do końca, nie ma pewności, co one robią, więc lepiej, żeby były oddzielnie różne gatunki. Chyba że to jest jeden gatunek żółwia, powiedzmy dwa żółwie lamparcie by były, no to nie ma problemu, to spoko. To wtedy proszę bardzo. To wtedy one nawzajem tam sobie się dogadują. Ale dwa różne gatunki może się pojawić, że niby się dogadują, oczywiście, ale jak za długo, to różnie się może skończyć. A poza tym też trzeba pamiętać o tym, że może to być niehigieniczne w momencie, jak, że tak brzydko powiem, się wysikają. Flora bakteryjna w moczu jest inna u żółwia stepowego, jak u żółwia lamparciego i tak dalej, więc żeby nie pojawiło się coś niepożądanego po prostu. Oczywiście, no, tu widać, że kot wchodzi oczywiście na miejsce żółwia. Tam jest mata grzewcza, która grzeje, a kot, wiadomo, jest ciepłolubny. Kot szczególnie lubi ciepło, więc no ale akurat kot i żółw nie ma problemu, bo kot nie nasika u żółwia. Ale żółw u żółwia może nasikać, więc lepiej, żeby nie było jakichś niepożądanych rzeczy. No więc tyle. Na razie ja co do tego wymieniłam im siano, tym dwóm bestiom, że tak powiem. Wymieniłam, bo już trzeba było, czas po prostu przyszedł. No i co więcej, czas przyszedł na wysprzątanie i czas przyjdzie na rozbieranie tego terrarium, bo jest brzydkie, już takie jest, o, tu sklejka, tu jakaś panel od podłogi, podłoga już taka niezbyt dobra i w ogóle to już jest z 77 kawałków, powiem szczerze, <laughs> robione terrarium własnym sumptem.
A po prostu wezmę i zastosuję mebel, jakiś odcinek jednego mebla, bo mam taki. Leży sobie i czeka w garażu, więc jeden odcinek takiej meblościanki starej po prostu użyję dla żółwia na terrarium, co pozwoli, że będzie po prostu znaczy będzie podobnie. Będzie podobnie, ale będzie po prostu i wyżej. Ścianki terrarium będą troszkę wyżej, bo to jakaś tam szafa będzie. Z takiej szafy, więc i żółw będzie miał więcej miejsca. I w ogóle będzie inaczej po prostu, bo to już takie jest, no mówię, graciarnia to jest po prostu. Nieestetycznie to wygląda i denerwuje mnie to takie coś tutaj, taka skrytka, taka szafka dorzucona, tutaj takie coś, nie. Po prostu na razie tylko ogarnęłam, żeby miał żółw czysto, a resztę czas pokaże, że wezmę i po prostu wyrzucę to wszystko, że tak powiem, to wszystko kiedyś wyrzucę i zmienię po prostu na coś innego. Nie powiem kiedy, nie powiem, bo nie wiem kiedy to zrobię, ale przyjdzie taki dzień, że po prostu się wkurzę i wezmę to, wyrzucę. Oczywiście będę chciała, żeby oczywiście tak jak podobnie jak tu, będę chciała, żeby był daszek, bo żeby miała skrytkę, znaczy tą kryjówkę, bo żółw musi mieć kryjówkę. Już wyrzuciłaś kota. No widzieliście? Jak sobie żółw świetnie radzi? Jednak nie jest tak źle. Żółw też potrafi swoją siłę swoją pokazać. No. Wzięła i kota pogoniła. Pchnęła głową i poszedł kot. <laughs> Co ty tu robisz, kocie? No i na tyle. Troszkę śmiechu, troszkę tam czegoś. No i proszę bardzo. No oczywiście kiedyś jak była malutka, to miała inny basen. Już tego nie znać. Miki? Miki? Nie wolno. Tego nie znacie, ale jak była malutka, to miała inne jeszcze terrarium. Z takiej szuflady miała. Różne były. I w ogóle było co innego. Miska była taka zwykła. Tutaj to jest ta micha, ten basen. To jest w sumie kuweta. Jak mój kot był malutki, To ten basen, to właściwie jest kuweta dla malutkich kociaków, ale no jak mój kot był malutki, to też miał to, no ale że potem ta urosła, ta bestia urosła, no to coś trzeba było zastosować. Nic nie pasowało, zastosowałam to. Oczywiście uprzednio zdezynfekowałam, bo jak kot używa, no to wiadomo, jakie tam bakterie są. My tego nie jesteśmy świadomi. Ale zdezynfekowałam, wyczyściłam i postanowiłam używać jako basen dla żółwia, żeby żółw mógł korzystać, używać do picia, do kąpania się i tak dalej. No ale wiadomo, żółw lamparci rośnie z miesiąca na miesiąc, jest większy, z dnia na dzień nawet jest większy. I więc z czasem nawet i ten basen będzie za mały. Pamiętajmy, że żółw lamparci rośnie do 70 cm, a to jest samica, więc do 70 cm. 65 cm jak osiągnie, to już jest kawał żółwia. 70 cm i 15 kg żywej wagi, więc możecie wiedzieć. Dobra, w każdym razie jak ona podrośnie jeszcze, to i ten basen się zmieni. Także to się z czasem w ogóle wszystko zmieni. W miarę nagrywania moich filmów to po prostu będzie galimatias troszkę. No ale cóż, przeplatanka, bo będzie troszkę z żółwiem, troszkę bez, troszkę ślimaki. Dalej ślimaczki będą. Proszę bardzo, patrzcie na szkło. Zobaczcie. Ogóreczka dostały dzisiaj te piękne ślimaki, więc one mają dzisiaj ochotę łazić sobie. No dobra. W każdym bądź razie, wracając do tematu żółwia, to będzie troszkę przeplatanka, bo będzie tak. Jakieś filmy będą z żółwiem, jakieś filmy będą z drugim żółwiem, jakieś filmy będą z trzecim żółwiem. Może będzie troszkę z kotem, który oczywiście na wizji się drapie, a reszta filmów będzie ze ślimakami. Czasem będą filmy się pojawiać ni z gruszki, ni z pietruszki. Troszkę na ulicy zieloności, troszkę śniegu, troszkę tam. Także będzie troszkę taka plątanina, takie wszystko i nic. Związane ze zwierzętami, z naturą, z wszystkim. Także to tam nie będzie, że tylko ślimaki, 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 bo ślimaki po prostu będą, ale nie żeby było cały czas tylko o ślimaka, bo już mi się temat wyczerpuje. Chyba że nowe coś się pojawi, to wtedy owszem, nagram o ślimakach.
No dobrze. Życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo. Myślę, że się nagadałam dość. Łapeczki w górę na razie. Do kolejnego wideo.